Po ostatniej przygodzie Janusz i Pampusz zostali zamknięci w lochach. Co będzie się dziać teraz?
Kimnę. O, jaki ładny głos, też się kimnę. Cała wasza trójka i czwórka, bo Pampusz też się liczy, który sobie kimnął. Czekaliśmy na tę chwilę. Zaatakujemy pałac lorda. Co to za remont? Nie ma.
Występują Pampusz.
My jesteśmy sługami pana naszego lorda mistrza. Właśnie.
Janusz.
Dobra, wyważyliśmy kratę. Wychodź teraz ty pierwszy. Dobra. Ach. Teraz ja. Ach.
Mroczny Strażnik.
Nie wolno wam tutaj wchodzić. Tu jest strzeżone tylko dla naszego pana.
C-3PO jako
Wow, naprawdę to jest duży zamek.
żołnierz z przyszłości.
Co? Zniszczę was.
I mężczyzna w roli mężczyzny.
A ja jestem mężczyzną.
W filmie Janusz i Pampusz. Część piąta. Nowa nadzieja.
Tak się złożyło. Tak się złożyło? Nie ma, że tak się złożyło. Tak się stało.